Że pozwoli ta prawda zakopać te wielkie podziały, które są w naszym społeczeństwie przez to wykopywane i tworzone. Bo żeby dokonać rzeczy dużych i wielkich, musimy być wszyscy jedno. Podzieleni nigdy nie osiągniemy tego, co zamierzamy.
To obcy, ani brata zabija brat. Ojczyzno ma tyle razy.
Ale jest nadzieja, proszę Państwa. Dziś kilkadziesiąt tysięcy osób, tak jak mówiłem, w całej Polsce dają dowód swojej pamięci, swego przywiązania. Ta mgła smoleńska opada. I z tej mgły smoleńskiej przebije się prawda, na której ufundowany zostanie ten
Módlmy się. Panie Boże, który zawsze litujesz.
W maju ubiegłego roku Rada Miejska w Oławie podjęła uchwałę o uczczeniu pamięci 96 ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem, jaka miała miejsce 10 kwietnia 2010 roku. Dziś jesteśmy tu, aby uroczyście odsłonić tablicę upamiętniającą tę tragedię.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Maria Kaczyńska, małżonka prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ryszard Kaczorowski, były prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie. Agacka Indecka Joanna, przewodniczący Naczelnej Rady Adwokackiej.